O, ale zaczynamy w tym miejscu. Tylko że całość od początku praktycznie.
Ła! Ła! Jak mnie je! To za sukinsyn!
Kurde, mam tarczę przeciwko leczeniu.
Oh shit!
Oh shit. Shit, są coraz bliżej. O, słyszałeś ich? Nie, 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 nie. O shit. O shit.
Nie mam pojęcia, gdzie jestem generalnie.
E, generalnie to chyba ty nie żyjesz, wiesz? A nie, żyjesz jeszcze. Oh yes.
A, już się nie zdążyłem uleczyć.
Ogólnie wlazłem na bomby. O Jesus.
A właśnie się domyśliłem, bo tak chwilę byłeś, a potem cię już nie było.
Ej, czemu on mnie dźgnął? Kurde, nasz mnie dźgnął. Nie to. Fuck! Proszę wskrzeszenie. Wskrzeszenie raz, proszę. Dziękuję. Brawo. Ej, to moje ciało coś się...
Ła! Nie, nie można tak stawiać.
O Jesus. A! Nie to. Uważaj! Zabiłem cię.
No, dzięki.
Czemu ja się prądem kopię zamiast ciebie uleczyć?
Bo odwrotnie, odwrotnie ten, odwrotnie pewnie używasz tych klawiszy.
Nie, nie klikam spacji. Bo to jest specjalny przecież. Kurde, atakuje. O Jesus.
Ponad dziewięć tysięcy!
<laughs> Ej, ale on dziesięć tysięcy przecież wali.
Achievement, nie?
Jak ten wybucha.
No, no to dostałem over nine thousand. Chyba przewiniemy tego ciula.
Ło.
Wow! Sukinsyn. Uważaj.
Nie, gdzie ty te miny stawiasz?
On się leczy jak coś.
O, zdechł.
O! Ale szybko.
Nice. Co on tam ma?
Huo!
Pick it up.
Ogarniamy to już lepiej.
Staff of War.
Ej, gdzieś był mój Warhammer. O, tu jest Warhammer.
Physical Resistance Aura. Doubles wielder's maximum hit points.
Nie, nie jest.
<gasps> Arcane Bolt. Nice.
Mam Warhammer. Co mi daje Warhammer? A Power Hammer Medium Physical pushes larger targets.
O, wybacz.
Ej, ale ja mogę... Jak się używa te specjalne Active Ability?
Nie wiem właśnie, wiesz? Może z shiftem albo spacją, albo coś?
Huh. Bo mogę przyzywać te drzewa. Hmm. Drzwi? Locked, locked, locked. <laughs> Tak, na dół tutaj. A chyba, że zgasisz to. Czuję się jak gaśnica.
O Jezu, co to jest?
Co to jest? Co za idioci!
Jak ich skończyło w ogóle?
Ale nieprzyjemni, o Boże, co to jest w ogóle?
Ła!
Kurde, trzeba to spowolnić.
Fire in the hole!
Oła!
Uwaga! No, debilna tarcza.
A, zginąłem. Weź szyb, szybko reznij mnie. A nie, jesteś mokry!
Nie mogę, jestem mokry! Damn it!
Damn it! Spamuj, spamuj, spamuj. Teraz rezuj mnie. Nie wal po nich. A, to to było to Summon Spirit, tylko jak myśmy to, jak to w ogóle wywołałem? Nie, myślę, że musimy jakoś iść dalej, czy coś. Drzwi?
Hmm.
Co?
Wiesz co? Połącz to z tym, z Arcane'em. Ale nie właź w drogę. Ups. Weź go spowolnij może, co?
Ła!
Teraz! Aaaa! Co to w ogóle było? Ej, on jest odporny. W ogóle nic mu nie robię. Ani ogniem, ani arcane'em. Też mu nic nie robię. Może trzeba go healować? Nie. <laughs>
Znowu te nie, nieznane nam te. Ła.
Ej, coś mu zrobiłem. Ta, skałą mu coś zrobiłem. Nie to! Kurde, czemu on mnie je? To on coś ma na sobie, jakąś tarczę. O, sorry. Uciekaj. Aaaa.
No, nie pomagasz!
Ty no, ale nic mu nie mogę zrobić, no. Ile mu tej tarczy zostało? No trochę... O, jak ty mu zadałeś te obrażenia?
Kamieniem.
No to kamieniem go tłuczemy. Boże. To było proste. <laughs> Miał odporność na wszystko, kurde.
Trzeba sprawdzić, jak się robi te kombosy, bo nie jesteśmy w stanie tego w ogóle. Tych na przykład teraz mamy Conflagration, a...
Ups, zabiłem go.
Checkpoint! Któż to biegnie? Któż to biegnie? Słyszę jakieś machanie mieczami. Jeden goblin? No bez jaj. <gasps> Kurde, sam w siebie waliłem. Aj, znowu postawiłeś to to. Nice. Tylko weź się wylecz. Wow, co on zrobił?
O, nie tak miało być. <laughs>
Weź ten... Yy...
Nie, tego się nie da zdjąć.
Ała, coś zrobiłem dziwnego. O, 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 o. Checkpoint.
A crack and odor a back raising the door. And if wasn't enough, we bought a butterine. Bottle of a daughterhead, sword powder, bucklo, fizzle fuzzle, so we bought a boom door.
E, dobra, musimy jakoś to zapalić.
Croc! Defend apart!
Zapal ląd, albo... A sam się zapalił.
Nie, trzeba bronić po prostu tego pewnie.
Aha, czyli musimy bronić. Ups, nie to.
Fire at will!
O, Jesus. Boże, co tu się dzieje?
O, ten, ten.
O!
Kamieniowy gościu.
<laughs>
O, frajerzy z bombami, frajerzy z bombami.
Weź, weź, weź nie wskrześ. Sam po sobie. O, sześćdziesiąt tysięcy.
Eee,
Boże, ale ty żeś mu zarąbał.
co?
sześćdziesiąt tysięcy ten z bombami walnął.
<laughs>
Nie to!
Kurde, co tu się dzieje? O, ten z bombami znowu. Nie, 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 nie. Płonę, płonę. Kamieniami rzucam. Kurde, to nie są kamienie. Puszczaj! Eee, czemu zginąłem? Biegnij! Biegnij! Oj, niedobrze. Skrześ mnie.
Jezu, co to idzie? Widzisz to? Widzisz to? Widzisz to?
No dobrze, dobrze, dobrze. A shit, czemu nie mogę się leczyć? Dobra. Rez, rez. Mm, nie w ten sposób. Rez me, please. A, bomby! O, bomby są koło gościa. Nie, znowu zginąłem, no.
Aaaa, o nie. Nie to, nie to. Fuck!
<laughs> Ko zrespawnujesz mnie w tym najprawdopodobniej.
What the fuck? A, ląd. Zabijmy jeszcze tych kolesi.
No i tak musimy to chyba zrobić, nie? Fuck, co jest grane? Czemu nie mogę się wyleczyć?
Ło! O, jak mi przygrzał.
A, nie mogłem się wydostać. Uważaj, bomby. Weź, weź heal, znaczy heal, rez, rez.
<laughs> Sami się rozpadli. O.
Ała.
O, sorry.
Ła, nie tak miało być.
E, chyba musimy iść, wiesz? Raczej polecam się przemieszczać, bo oni wychodzą bez końca jakby.
Indeed.
<laughs> mister King.
No, mister King, I expect you to die.
Co to jest za urządzenie?
The machine. Nie, trzeba zabić tego gościa.
Czy to nie jest ten czarodziej, który kierował tą tą? O Jesus, ale przyrąbali. Łącie z suki. Czekaj, czy to jakiś kolo pedałuje? Co my właściwie musimy robić? Czy musimy ich po prostu zabijać?
Chyba jo.
Dobra, to zadaje więcej damage'a. Oła. Żyjesz czy nie żyjesz?
Żyje.
Ła, ale obrywam. Zrób tam, postaw tam miny.
Dlaczego? Aha, zabiło króla.
O.
Nie wiem, co my mamy zrobić. Mamy go zabić w tym czasie, czy...
Nie, chyba musimy zabić tego, tego, który pedałuje, musimy chyba zabić. Dobra, przewiń.
Nie mogę.
Petty Street Magicians.
Dobra, to ja będę nas próbował chronić przed nimi, a ty go spróbujesz zabić, co?
Eee, tego pedałującego, tak?
Tak.
Dobra.
A, lol. That was fast.
Ah!
<laughs>
O shit. Obawiam się, że
Ła.
to będzie harde.
No zaraz zobaczymy.
O shit. Obładowałem się czarami. Płonę, płonę, płonę. O wow. Okej, nic po mnie nie zostało. Ej, jednak ta kombinacja jest po prostu najlepsza. Czekaj, muszę stanąć bliżej ciebie. A, co to?
No lol.
<laughs> Widziałeś, jak nam zmodyfikowało ten strój? Ua. Dobra, dawaj. Czekaj, musimy być gdzieś... Oj, zamoczyłeś się. Dobra, koleś prawie leży. Staff of War. Dobra, ale nie we mnie. Ale weź się od nich odsuń może, co? <laughs>
Król na ratunek.
Det var Oders sparka trollman.
<laughs>
Resekun kan era mer blodja man dedare. Hera noll utseföra back attack. Captain, prep for the crammer. We spatzen for Frostfjord. We spatzen for Krieg!
Hell yes.
No to było po szwedzku. Chyba. Nie, po niemiecku.